Cześć, z tej strony Kacper Żarski, tabletowo.pl. Zapraszam Was na recenzję Oppo A53. Zacznijmy od obudowy. W mojej wersji kolorystycznej na tyle znajdziemy bardzo ładny gradient przechodzący ze srebrnego w niebieski i co ciekawe, te kolory są nie tylko na tyle, ale także na bokach urządzenia. Omawiając poszczególne elementy, to na tyle znajdziemy potrójny aparat na wstawce, oprócz tego mamy lekko zagłębiony skaner linii papilarnych, a także kilka napisów znaków towarowych oraz logo producenta. Na prawym boku zamontowano włącznik, na lewej krawędzi mamy klawisze głośności, oprócz tego jest tacka na karty. Jednocześnie są tutaj obsługiwane dwie karty nano SIM oraz jedna microSD, więc nie musimy wybierać, z której karty chcemy skorzystać. Od góry nie mamy żadnych elementów, a od dołu jest głośnik, mikrofon, złącze słuchawkowe oraz port USB typu C. Na froncie do dyspozycji mamy wyświetlacz o przekątnej 6,5 cala i rozdzielczości 720 na 1600 pikseli. Jest to ekran IPS z dość przeciętnie nasyconymi kolorami, jednak to, co wyróżnia na pewno ten model, to to, że mamy tutaj odświeżanie 90 Hz. Mam jednak wrażenie, że coś poszło tutaj nie tak i włączając ten tryb częstszego odświeżania ekranu, niektóre treści się bardziej klatkują i widoczne są spore spowolnienia animacji, nawet przesuwając pulpity na ekranie głównym. W tym modelu więc totalnie nie widać tych 90 Hz, widać, że po prostu telefon do tego nie wyrabia. A może być tak dlatego, że mamy tutaj stosunkowo słabe podzespoły, które obejmują przede wszystkim procesor Qualcomm Snapdragon 460, do tego mamy 4 GB RAM, poza tym układ graficzny Adreno 610 oraz 64 GB pamięci na nasze pliki. Niestety nie przekłada to się na zbyt płynne użytkowanie, nieważne czy włączymy 90 czy 60 Hz, takie klatkowania czy spowolnienia niestety zdarzają się bardzo często. Dodatkowo niektóre aplikacje potrafią się przeładowywać, większość programów włącza się też długo, dodatkowo aplikacje są szybko ubijane w pamięci RAM. Niestety Oppo A53 nie jest demonem prędkości i trzeba mieć to jednak na uwadze. Smartfon za to bardzo dobrze sprawdza się, jeśli chodzi o moduł łączności. Internet śmiga tutaj z poprawną prędkością, nieważne czy korzystamy z Wi-Fi czy transmisji danych. Jedyne zastrzeżenie mam do tego, że karty w przeglądarce internetowej też się zamykają, więc niemal za każdym razem, gdy przełączymy się do innej karty, będziemy musieli poczekać, aż całość się ponownie załaduje. Nie mam za to żadnych uwag, jeśli chodzi o GPS-a, ponieważ nawigacja działa bezproblemowo. Tak samo jest z Bluetoothem, który utrzymuje połączenia z innymi urządzeniami. Dodatkowo w smartfonie mamy NFC, przez co płatności zbliżeniowe będą jak najbardziej możliwe. Rozmowy telefoniczne również przebiegają bardzo dobrze i zarówno ja, jak i osoba po drugiej stronie zawsze słyszeliśmy się bardzo dobrze. Wszystkie te podzespoły zasilane są za pomocą akumulatora o pojemności 5000 mAh. Jest obsługiwana ładowarka z przewodem USB typu C. Jeśli chodzi o czasy pracy, jakie jesteśmy w stanie uzyskać po jednym ładowaniu, to jest to od 4 do 6 godzin w zależności od intensywności użytkowania smartfona. Nie są to może spektakularne czasy pracy, ale jeśli się postaramy, to na 2 dni spokojnie powinno nam to wystarczyć. A oczywiście przy bardziej intensywnym użytkowaniu codzienne ładowanie jest nieuniknione. Przejdźmy teraz do aparatów. Do dyspozycji na tyle, jak już wspomniałem, mamy potrójny aparat, jednak tak naprawdę tu mamy jeden główny aparat 13-megapikselowy z przysłoną 2.2, a dwa pozostałe to są 2-megapikselowe matryce z przysłoną 2.4, które odpowiadają za zdjęcia makro oraz wykrywanie głębi. Tak więc praktycznie tylko ten jeden główny aparat wykonuje zdjęcia. Niestety nie są one też zbyt dobrej jakości, mają bardzo słabo nasycone kolory, które wydają się być trochę zimne. Dodatkowo szczegółowość po przybliżeniu poszczególnych elementów nie robi szału, tak więc myślę, że ten aparat raczej sprawdzi się tylko do takich bardziej podstawowych zastosowań. Szczególnie, że ten model też nie radzi sobie ze zdjęciami w ruchu i pojawia się wtedy sporo rozmazań. Poza tym zdjęcia nocne wychodzą bardzo słabo i nie ma co liczyć na zbyt dużo szczegółów. Dodam jeszcze, że w tym aparacie niestety nie mamy żadnego trybu szerokokątnego, zabrakło też jakiegokolwiek zoomu hybrydowego czy optycznego, musi nas zadowolić tylko cyfrowy, który może być maksymalnie sześciokrotny. Pozytywnie za to wypada aplikacja aparatu, mamy w niej sporo ciekawych funkcji i z tych najważniejszych jest to na pewno tryb portretowy czy tryb profesjonalny. Mamy też tryb HDR, możliwość ustawienia filtrów czy podkręcenia nieco kolorów. Poza tym jest tryb naklejki, która dodaje przede wszystkim na naszą twarz różne ciekawe efekty i jeśli nas to interesuje, to jak najbardziej jesteśmy w stanie się tutaj fajnie pobawić. A jeśli mowa o kamerce frontowej, to do dyspozycji umieszczono tutaj matrycę 16-megapikselową z przysłoną 2.0 i te selfiaki wychodzą przyzwoite, mają dość naturalne kolory i wystarczającą szczegółowość. Nie są to może najlepsze na świecie selfiaki, jednak myślę, że dla większości osób w codziennych zastosowaniach powinno to wystarczyć. Dodam jeszcze, że ta kamerka jest umieszczona w lewym górnym rogu w wyświetlaczu, jest ona na takim kółeczku, co niektórym może przeszkadzać, jednak według mnie nawet po krótkim użytkowaniu jesteśmy w stanie się do tego przyzwyczaić. Na koniec dodam jeszcze, że producent dodaje fabrycznie etui do zestawu, które będzie chroniło zarówno tył, jak i boki urządzenia. Dodatkowo mamy folię ochronną, która z kolei ochroni wyświetlacz. Całość została wyceniona na około 800 zł.
Czy to dobra cena? No tak naprawdę mam dość mieszane uczucia. Smartfon nie działa zbyt płynnie, ma bardzo przeciętny aparat, dodatkowo bateria też nie jest zbyt wydajna, a ten 90 Hz ekran tak naprawdę nie ma żadnego odwzorowania w praktyce. Przez klatkowanie animacji i bardzo słabą płynność nie widać tego, że ekran jest jakiś chociaż trochę lepszy, co jednak prawdopodobnie miało być największym wyróżnikiem tego smartfona. W tej cenie jednak nie jest to zbyt częsta opcja, raczej cały czas spotykany jest ekran 60 Hz, a tu takie miłe zaskoczenie. Szkoda więc, że nie jest to zbyt dobrze wykorzystywane. Tak więc krótko podsumowując, myślę, że Oppo A53 jest ciekawym urządzeniem, które wygląda ładnie i sprawdza się w miarę w codziennym zastosowaniu, jednak na pewno nie jest to żaden szczyt marzeń i szczyt możliwości tego producenta. Nie ukrywam, że trochę się zawiodłem, bo do tej pory inne urządzenia od Oppo sprawdzały się stanowczo lepiej. Tutaj wystawiłbym taką ocenę maksymalnie 6 na 10 i na pewno ani trochę więcej. A co wy myślicie o tym smartfonie? Czy wy byście go kupili, czy raczej zdecydowalibyście się na coś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na tabletowo.pl, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!